Rozdział jeden. Światło w oczach Shona. W białym, cichym pokoju pachniało lekami i świeżym bandażem. To było ambulatorium, miejsce, gdzie lekarze pomagają chorym zwierzakom. Na stole leżał mały pies. Miał białą sierść w burę łaty, szorstką jak szczoteczka i długi ogon, który teraz spoczywał bez ruchu. Uszy sterczały jak dwa listki, a wielkie oczy błyszczały, jakby świeciły od środka. To był Shon. Był zmęczony i przestraszony. Nie wiedział, gdzie jest, kim są ci ludzie w fartuchach, ani dlaczego tylne łapki nie chcą się ruszać. Gdy jedna z kobiet z ciepłymi dłońmi i spokojnym głosem próbowała go dotknąć, warknął cicho i odruchowo spróbował chwycić jej rękę zębami. Nie chciał zrobić krzywdy. To był strach, nie złoty ość. Kobieta cofnęła rękę, ale się nie przestraszyła. Pani doktor stała obok z twarzą skupioną, ale spokojną. Paraliż kończyn tylnych, powiedziała do młodszej asystentki. Reakcja bólu brak, tak? Podejrzewam uraz rdzenia kręgowego w odcinku lędźwiowym. Schronisko to kiepskie miejsce dla takich piesków. Asystentka spojrzała na Shona z troską. Ostrożnie pogłaskała go po czole. Tym razem nie warknął. On się nie podda, powiedziała cicho. Pani doktor uśmiechnęła się. Tego wieczoru w schronisku Shon leżał zawinięty w koc. Wokoło była cisza. Nasłuchiwał, patrząc się w ścianę. I choć jego ciało było zmęczone i złoty amany, w oczach wciąż tliło się światło. Rozdział dwa. Za głośny świat. Ulica była głośna. Za głośna dla małego psa. Samochody pędziły jeden za drugim. Hałas silników odbijał się echem od budynków. Ludzie spieszyli się, nie patrząc pod nogi. A on, on po prostu chciał znaleźć coś do jedzenia. Albo kogoś, kto się zatrzyma. Shon biegł chodnikiem. Był głodny, zmęczony i brudny. Nie wiedział, gdzie jest i jak wrócić do domu. Przemykał między ludźmi, czasem kulił się przy ścianie, żeby nie zostać kopniętym przez przypadek. Nikt na niego nie zwracał uwagi. Tylko on patrzył, tymi swoimi wielkimi oczami, szukając spojrzenia, które odpowie. W pewnym momencie coś go przyciągnęło na drugą stronę ulicy. Może zapach? Może głos dziecka? Ruszył. Jedna łapa, druga. I wtedy huk, krótki, twardy dźwięk, głuche łupnięcie przy kopnięciu dobrze napompowanej piłki. Shon poczuł, że jego ciało uderza o ziemię, ale łapki z tyłu przestały być jego. Jakby ktoś je odciął. Jakby ktoś je odciął. Jakby nie istniały. Wokół zrobił się zamęt. Ktoś krzyknął. Samochód ciemny, szybki. Nawet się nie zatrzymał. Po prostu odjechał, zniknął między innymi. Leżał na jezdni. Świat wirował, ciało bolało, a zapach spalin mieszał się z kurzem i strachem. Próbował wstać, ale tylko przednie łapy słuchały. Tylne były jak kamień. Ktoś się zatrzymał. Jakaś kobieta z torbą zakupów. Mężczyzna z telefonem przy uchu. Mówili coś, ale Shon nie rozumiał. Głosy były przytłumione, dalekie. Rozdział trzy, numer jedenaście. Korytarz pachniał mokrą sierścią, środkami czyszczącymi i czymś jeszcze smutkiem, ale też nadzieją. Cichą jak oddech psa śpi. Dobra, słuchaj uważnie, powiedział starszy mężczyzna, idąc powoli w stronę końca skrzydła. Tu, w jedenastce, mamy psy z paraliżem. Tylne łapy wymagają specjalnej opieki. I Nie wszyscy lubią nowych. Nowa pracownica sekundy złote, a za nim, trzymając wymiętą kartkę, na której usiłowała zrobić notatki i nerwowo zerkając na drzwi, przy których zatrzymali się. Są niebezpieczne? Nie. Musiałabyś się bardzo postarać, pokręcił głową, ale są szybsze niż się wydaje. Brak sprawnych nóg im nie przeszkadza w ewentualnym polowaniu. Tu mrugnął okiem. Musimy im pomagać przy toalecie, czyszczeniu, zmianie opatrunków. Nie lubią tego. Często się spinają, warczą. Trzeba cierpliwości, zerknął na nią spod siwych brwi. Mamy tu pięćdziesiąt psów specjalnej troski. Pięćdziesiąt, a rąk do pracy zawsze za mało. A funduszy? No, powiedzmy, że jak pies wpadnie w takie kłopoty, to opieka medyczna jest dla niego jak studnia bez dna. Mało osób na nią stać. Chłopcy tu kwitną, mogąc tylko pomarzyć o adopcji. Nowa skinęła głową. Wiedziała, że nie będzie łatwo. Ale nie sądziła, że aż tak. Opiekun położył rękę na klamce. Gotowa? Otworzył drzwi z numerem jedenaście. Wewnątrz unosił się zapach psiego jedzenia, gumy z wosków i czegoś trudnego do nazwania. Może smutku, może czekania. Dwa psy były najbliżej. Jeden gruby i brązowy pies przypominający jamnika. Natychmiast uciekł w kąt, kuląc się nisko przy podłodze. Drugi, większy, z rudą sierścią i przewiązanym brzuchem, podskoczył i rzucił się z zębami w stronę wejścia. Nowa cofnęła się z przestrachem. Spokojnie, pień, mruknął opiekun i pewnym ruchem chwycił psa za uprząż. Spokojnie, chłopie, jeszcze się polubicie. Gdy Rudy został przytrzymany, kobieta ostrożnie wezmła a dalej. Rozglądała się. W końcu jej wzrok padł na koniec pomieszczenia. Tam, w kącie, leżał mały, biały w burę łaty pies. Szorstka sierść, długi ogon, uszy sterczące jak dwa listki i zęby. W pierwszej chwili widziała tylko to, całą klawiaturę zębów, błysk ostrych kłów, warkot ostrzegawczy jak tykanie zegara. Zrobiła krok w bok, ale nie uciekła. Patrzyła. Shon również patrzył. Ich oczy spotkały się. I wtedy czas przestał płynąć. Zęby zniknęły. Warkot ucichł. Zostało tylko spojrzenie. Ciche, głębokie i znajome. Jakby już się znali. Jakby nie potrzebowali słów, żeby się zrozumieć. Rozdział cztery. Skrzydła na kółkach. Od tamtego pierwszego spotkania minęło wiele dni, a może tygodni. W schronisku czas płynie inaczej. W tym czasie Nowa już przestała być nowa, a wraz z upływem czasu coraz więcej psów nabierało do niej zaufania. Jednak jedno było jasne. Shon był jej ulubieńcem i ona była jego. Cześć, synek, mówiła każdego ranka, gdy tylko wchodziła do pomieszczenia numer jedenaście. Shon podnosił głowę, a jego oczy były jak dwa wielkie reflektory i cicho popiskiwał. Tylko przy niej, tylko dla niej z czasem pozwalał się dotykać coraz częściej. A potem czesać, myć łapki, zmieniać opatrunki. Zaufanie rosło jak kwiat, powoli, ale pewnie. I wtedy pewnego dnia wydarzyło się coś, o czym nikt nie śmiał głośno marzyć. Dostałam wiadomość, powiedziała opiekunka, wchodząc z uśmiechem tak wielkim, że aż oczy jej się śmiały. Mamy sponsora. Spojrzała na Shona.
Dla ciebie. Ktoś ufundował wózek. W pomieszczeniu zapadła cisza. Nawet psy zdawały się na chwilę ucichnąć, jakby wszystko zrozumiały. Kilka dni później na dziedzińcu schroniska zebrała się garstka pracowników. Nowa klęczała obok Shona, zapinając pasy i mocując specjalne uprzęże. Wózek był nieduży, lekki, z błyszczącymi kółkami. Wyglądał jak coś między hulajnogą a maszynką do marzeń. Gotowy? Zapytała cicho. Shon nie wiedział, co go czeka, ale patrzył na nią z ufnością. Pierwsze kroki były niepewne. Jedna łapka, potem druga. Koła zaskrzypiały i wtedy coś się wydarzyło. Pies ruszył. Najpierw powoli, potem szybciej, a potem biegł. Kółka turlały się po betonie, uszy łopotały na wietrze. A Nowa, już nie Nowa, patrzyła i miała w oczach coś. Bardzo przypominało łzy. Ale to były dobre łzy. Ciche i radosne. Shon biegł, jakby całe życie czekał na ten moment. I może rzeczywiście tak było. Rozdział pięć. Wyścig na czterech łapach i dwóch kółkach. Radość Shona była zaraźliwa. Biegał koło schroniska codziennie, a jego oczy świeciły tak mocno, że nikt nie mógł przejść obok obojętnie. I właśnie wtedy wydarzył się kolejny cud. Dzwonili z fundacji, powiedziała pewnego poranka opiekunka. W głosie miała coś, co zdradzało, że trzyma w sobie wielką niespodziankę. Ten sam sponsor chce pomóc wszystkim naszym psom z paraliżem. Spojrzała po czworonogach z pokoju numer jedenaście, a potem znów na Shona. Dla was wszystkich będą wózki. Psy nie rozumiały dokładnie słów, ale czuły radość. I coś się zmieniło w powietrzu, jakby zrobiło się lżejsze. Kilka tygodni później na dziedzińcu zaroiło się od błyszczących kółek. Małe, większe, jedne czerwone, inne niebieskie, ale wszystkie dopasowane do potrzeb psiaków, które do tej pory mogły tylko leżeć lub wlec się powoli po podłodze. Pierwszy wspólny spacer był dziwny i trochę zabawny. Niektóre psy nie mogły zrozumieć, jak to działa. Kręciły się w kółko, zderzały z doniczkami, przewracały się przy zakrętach. Ale inne, jak Shon, od razu wiedziały. Ruch, przestrzeń, wiatr na języku. Wkrótce spacery stały się codziennością, a potem wyścigami. Gotowi, wołała Nowa, która wciąż była tą samą kobietą, tylko z większą ilością uśmiechów. Trzy, dwa, jeden, start! I psy ruszały. Niektóre szybciej, inne wolniej, ale wszystkie tak samo szczęśliwe. Kółka terkotały jak dziecięce rowerki, a powietrze drżało od psiego szczekania i śmiechu ludzi, którzy patrzyli. Shon zwykle prowadził, nie dlatego, że był najszybszy. Po prostu gnała go żądza życia. A za nim cała wesoła kawalkada psów, które dostały coś więcej niż wózki. Dostały wolność i siebie nawzajem. Rozdział sześć. Zatrzymany ruch. Pokój był jasny i cichy. Zbyt cichy jak na miejsce, w którym jeszcze niedawno rozbrzmiewała muzyka, tupot stóp i śmiech. Na łóżku pod stertą koców siedziała dziewczyna. Włosy miała związane niedbale, jakby nie miała siły się postarać. W jednej dłoni trzymała telefon, a drugą przyciskała poduszkę do brzucha. Tak mocno, jakby od tego zależało, żeby się nie rozpaść. Nie zatańczy Michał?
Po prostu nie zatańczę. Słuchała chwilę. Nie, nie mam gipsu. Ale nie mogę robić obrotów, nie mogę skakać. Kiedy stawiam nogę, czuję, jakby mi ktoś wbijał szpilki pod kolano. Westchnęła. Lekarz powiedział, że to przeciążeniowe uszkodzenie. Czyli niby nic, ale wystarczające, żeby wszystko przestało działać. Jej głos stawał się coraz cichszy. Tak, wiem. Są ważniejsze rzeczy. Tak, życie toczy się dalej. Prychnęła. Nie mów mi, że może to znak od losu. Mam dość znaków. Chciałam zatańczyć, po prostu zatańczyć. Chwila ciszy. Ktoś po drugiej stronie mówił coś długo. Za długo. Nie rozumiesz, powiedziała krótko. To nie była tylko noga. To było wszystko. Wbiła wzrok w telefon, jakby ekran zaraz wybuchnąć. A potem bez słowa rzuciła nim o ścianę. Plastik zaskrzypiał. Ekran zgasł. Dziewczyna usiadła z powrotem na łóżku. Kolano pulsowało bólem, ale nie zamierzała się położyć. Nie chciała współczucia. Nie chciała niczego. Tylko jednego. Ruszyć tak, jak kiedyś. Lekko. Pewnie. Z ogniem w sercu i muzyką pod skórą. Rozdział siedem. Czarny pasażer. Dziewczyna otworzyła drzwi klatki schodowej i skrzywiła się. Pierwszy krok. Puls. Drugi, jakby w nodze tkwiła szklana drzazga. Super. Akurat dziś mruknęła, zaciskając zęby. Nie planowała wychodzić. Miała siedzieć, odpoczywać, myśleć o turnieju. Ale mleko się skończyło, a jej cierpliwość wobec kawy bez mleka właśnie się wyczerpała. Złoty, a powoli, lekko kuśtykając, przeklinając w duchu wszystko. Od własnego kolana po pogodę, która jak na złotość była piękna. I wtedy go zobaczyła, mały karton niby zwykły. Mały karton, niby zwykły. Postawiony przy śmietniku, jakby ktoś zostawił tam starą książkę albo ubrania na oddanie. Ale coś się w nim poruszyło. Dziewczyna stanęła, przechyliła głowę i wyjrzała przez rozcięty bok pudła. Czarna kuleczka patrzyła na nią spod zawiniętego koca. Czarna jak noc. Małe uszy, wilgotny nosek i spojrzenie, które mówiło: to nie powinno tak wyglądać. No nie, serio? Jęknęła. Kot nie odpowiedział. Po prostu miałknął cicho i zamruczał. Nie mam siły, mam kontuzję, nie planowałam ratować świata. A już na pewno nie kota, powiedziała do niego, jakby to była bardzo rzeczowa rozmowa. Wzięła pudło pod ramię. Noga zaprotestowała od razu. Pod miastem. Schronisko. Oczywiście, że nie może być blisko. Bo czemu życie miałoby coś ułatwić, prawda? Trzeba jeszcze wlec się na koniec świata komunikacją miejską. Tak mi nogę wytrzepie. Już nie będę musiała przejmować się bólem. Po prostu mi noga odpadnie, ruszyła niespiesznie, przystając co kilka kroków, by wyrównać oddech i nie przeklinać zbyt głośno. A kot? Kot mruczał bez przerwy i co gorsza próbował się wspinać. Wychylał się z pudełka, trącając jej policzek mokrym noskiem, ocierając się o szyję, jakby właśnie ją wybrał na nową matkę. Przestań, mówiła, właśnie ją wybrał na nową matkę. Przestań, mówiła. Serio, masz idealne wyczucie czasu. Nie dość, że ledwo chodzę, to jeszcze mi próbujesz wejść na głowę. Kot zamruczał głośniej. I tak cię odwiozę. Nie dlatego, że cię lubię, tylko bo nikt inny tego nie zrobi. Zawzięcie sekundy, złoty, a dalej.
Rozdział osiem. Wymówka. Schronisko wyglądało jak każde inne z zewnątrz. Szare budynki, siatka, tablica informacyjna. Dziewczyna dotarła tam z kartonem pod pachą, spocona, z pulsującym bólem w nodze i wrażeniem, że świat sprzysiągł się, by sprawdzić, ile jeszcze wytrzyma. Zaczęła podchodzić do wejścia, kiedy nagle usłyszała coś, co przypominało grzechot kółek. Nim zdążyła zareagować, za rogu wybiegło stado psów. Małych, średnich, kudłatych i krótkowłosych. Wszystkie biegły, a właściwie pędziły na specjalnych wózkach przypiętych do ich tułowia. Świat zawirował, jedno z kółek otarło się o jej łydkę. Inny pies prawie wpadł jej pod nogi. Orzesz! Syknęła, robiąc unik i ledwo utrzymując równowagę. Karton z kotem zadygotał, a jego lokator tylko z ciekawością wystawił nos i zamruczał. Dziewczyna spojrzała za psami, gnały dalej ulicą aż do końca ogrodzenia. I tam jak na komendę zrobiły zwrot. W jednym momencie ruszyły z powrotem z kółkami terkoczącymi jak dziecięce rowerki. Na ich czele biegł on. Biały, kudłaty, z burymi łatami i ogonem, który sterczał jak antena. Miał wywalony jęzor, uszy postawione jak małe chorągiewki i oczy, które świeciły jak reflektory. To nie były tylko psie oczy. Były pełne życia, takiego, że nie zna słowa żal. Minął ją raz jeszcze, niemal muskając jej łydkę i spojrzał prosto na nią. I ten moment, krótszy niż oddech, wystarczył, jakby coś w niej się przesunęło. Zrobiło miejsce. Za chwilę dobiegła do niej zdziajana pracownica w schroniskowej bluzie. Matko, przepraszam, sapnęła. Ten biały to Shon. Zawsze tak się cieszy na spacery, a dzisiaj coś go wyjątkowo roznosi. Dziewczyna nie odpowiedziała. Stała z kartonem pod pachą, wciąż zapatrzona w miejsce, gdzie zniknęło stado. I w głowie miała tylko jedno błąkające się zdanie. A jaką ja właściwie mam wymówkę? Nie powiedziała nic więcej. Odwróciła się na pięcie i z kotem, który znów próbował polizać jej policzek. Ruszyła w stronę przystanku, zostawiając nową, która nie była już nowa, ze zdziwionym wyrazem twarzy. Historia tu przedstawiona jest wytworem wyobraźni autorki, jednak inspiracja do niej istnieje naprawdę. Shon oraz jego bijący z oczy blask czeka na kogoś, kto dostrzeże w tym małym, dzielnym ciałku tlący się płomień. Dane kontaktowe do tego przystojniaka znajdują się w opisie filmu.